Hej, cześć i czołem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tryptyk, część ostatnia, tym razem na tapet wjeżdża pozycja sportowa.
A, moja ulubiona. Czekałem na to całe dwa odcinki. <laughs>
Dobrze, Tadeusz, to powiedz mi, jestem motocyklistą, który właśnie ze swojego turystycznego, pięknego przejazdu wjeżdża na track day i jadę sobie w pozycji takiej wyluzowanej i co jest nie tak? W sensie nie mieszczę się w zakrętach, nie działa.
Krzysiu, żebym dobrze zrozumiał, przejechałeś przez miasto, przejechałeś trasą, żeby dojechać na tor i już jesteś właśnie w tym odpowiednim miejscu, no to zaczynamy.
Tak. Tak.
Od samego dołu, moi drodzy. Stopy. Pięknie, turystycznie, miejsko, rewelacja. Obiekty sportowe, obiekty zamknięte, szybka jazda, gdzie wym- która wymaga szybkich zmiany kierunków, szybkiej zmiany kierunków. Cofamy. Cofamy troszeczkę, panie Krzysztofie, stopę. No, bez przesady. Rotujemy w naturalny sposób piętę, leciutko w stronę wahacza. Tak jest, pięknie. To są nasze stopy. Nasz tyłek, nasza miednica. Pamiętajcie, luźno, zrelaksowana. Uda już nie dolegają, nie obejmują, nie trzymają się wręcz baku. One mają być w sposób naturalny, zrelaksowane. Rączki, zapraszam serdecznie. Paluszki już wtedy nie trzymamy na klameczkach. Pięknie. Proponuję leciutko zrotować nadgarstki na zewnątrz, dzięki czemu w naturalny sposób wasze łokcie wędrują na zewnątrz, rozluźniając zarazem wasze przedramiona. Panie Krzysztofie, jeśli pan pozwoli, pana głowa. Pamiętajcie, atakujemy skos, przód, lusterko, a zatem nie wychodzimy z osi motocykla, wytrącając go z równowagi. Super, ale nie proponujemy tego, a wręcz nawet odradzamy. Atakujemy skos, przód, żeby zwiększyć przyczepność przedniego koła. Noga wewnętrzna zrelaksowana do szczytu zakrętu, głowa, jeśli pan pozwoli. O, to jest to. I ostatnia rzecz, nasz tyłek. Zsuwamy się delikatnie, atakując skos, przód, zakręt. To jest prawidłowa pozycja na motocyklu.
To chyba ważne jest to, żeby nie zapierać się o kierownicę, nie napierać na nią, tylko nadal te ręce, pomimo tego, że ta pozycja jest taka średnio naturalna, to ten punkt, który dotyka najbardziej do motocykla, bo tak naprawdę tu opieram większość swojego ciała, noga dzięki temu trochę się luzuje, ale moje ręce dalej są swobodne.
Tak jest. Zgadza się.
Ja mogę...
To jest absolutna podstawa, żeby wasza góra była zrelaksowana i luźna. Nie spinajcie się, nie róbcie sztucznej ramy, bo wtedy motocykl przestaje być sterowny, przestaje się prowadzić.
I teraz pytanie, które pada zawsze z zaplecza. A co z tą drugą nogą?
Z zewnętrzną.
Tak.
To bardzo proste. Słuchajcie, ma wam być po prostu wygodnie. Czy ta stopa będzie przylegała, stała na, oparta na secie mocno, czy będzie zrotowana w stronę zewnętrzną. Ma być wam po prostu komfortowo i wygodnie, ponieważ każdy z nas jest troszeczkę inaczej zbudowany.
Jazda sportowa to jest jazda indywidualna, chyba można tak powiedzieć, że pewne ramy są podstawą, ale już potem musimy ją dostosowywać do swoich potrzeb.
I tego się właśnie trzymajmy. Do zobaczenia.